A masz jeszcze? A masz jeszcze? Cześć, witam Was dzisiaj w kolejnej nowej podróży. Tym razem lecimy do Miami. Rozpoczęłam moją podróż w Krakowie. Z Krakowa doleciałam do Frankfurtu. Następnie z Frankfurtu do Montrealu, gdzie aktualnie się znajduję. I z Montrealu już lecę do Miami. Także trzymajcie kciuki, bo jest to podróż prawie 24-godzinna, ale tak wychodziło trochę taniej. Patrzcie, jakie eleganckie, jakie lotnisko, jak jakaś kawiarnia. Że ładnie tutaj jest, ładnie w tym Montrealu. Pieski tędy. A tutaj znajduje się takie pieskowe miejsce, nawet z hydrantem. No i jeszcze worki na kupę, także spoko. Krzaczki takie śmieszne, sztuczne. Oszukać chcą psa. Ale spoko, fajnie, fajnie to wygląda. A tu macie taką darmową grę, czekajcie. Nie wiem, kim jestem jeszcze. To chyba ja zginęłam. I jeszcze do tych darmowych gier potem możecie sobie wyczyścić ręce i przed, i po, także spoko, fajna opcja. Czas szybko tu może zlecieć, a kolejki nie ma do tych darmowych gier. Dzień dobry, witam Was z Miami. Aktualnie znajdujemy się na Little Havana. Jest to taka dzielnica kubańska, ponieważ kiedyś właśnie Kubańczycy uciekali ze swojego kraju i tutaj właśnie się też osiedlili. Właśnie to jest taka dzielnica robotnicza, także tutaj zaczynamy też naszą przygodę. Znajdujemy się teraz przed ważnym pomnikiem, pomnikiem inwazji. Nie jestem do końca pewna, ale jest to dość taka ciekawa historia, że właśnie Kubańczycy, którzy zostali wygnani z Kuby, trafili do Miami i tutaj uzyskali schronienie. I to miejsce nie stało się tylko ich schronieniem, ale również stało się życiem, stało się domem. Stworzyli tutaj restaurację, stworzyli tu własne swoje życie i dlatego powstała też ta Little Havana, czyli ta dzielnica na początku klasy robotniczej, a teraz bardzo dużo osób przyjeżdża tutaj jako turystów, żeby zwiedzać, odwiedzać, testować smaki różne kubańskie i w ogóle oglądać tą inną zupełnie kulturę, także jest to bardzo ciekawe miejsce i jedne z takich miejsc, które na pewno należy zobaczyć, będąc podczas podróży w Miami.
Spacerując po kubańskiej dzielnicy w Miami, przenosimy się wprost na ulicę Hawanę. Zobaczymy Kubańczyków grających w domino w słynnym parku Domino. Poczujemy unoszący się w powietrzu zapach świeżo parzonej kawy i aromatycznych cygar. Z każdej strony dobiega nas karaibska muzyka, a kolorowe murale i kolonialna architektura przypominają o bogatym dziedzictwie kulturowym. To tutaj tradycja spotyka się z codziennością, tworząc atmosferę, którą można poczuć tylko w Little Havana. Zachęcam do odwiedzenia tej części Miami.
Aktualnie znajdujemy się w kubańskiej kawiarni. Kawiarnia nazywa się The House of Cuban Coffee. I tutaj będę chciała spróbować typowo klasycznej kubańskiej kawy. Jest to tak zwana espresso, podobno bardzo mocna. Pani się mnie pytała, czy nie zrobić słabszej, ale wytłumaczyłam, że jestem youtuberem i muszę wziąć standardzik, żeby powiedzieć wam, jak to faktycznie smakuje. Więc zaraz się przekonamy. W ogóle bardzo fajny klimat ma ta knajpa. Z tyłu za mną kręci się młynek, taki, nie wiem, taka kawa czy coś, super to wygląda. Ale jest też strasznie głośno, więc nie wiem, jak mnie słychać. Więc tak, przyszła taka kawa. Pani powiedziała, że to powinnam zamieszać teraz łyżeczką, ale chyba też spróbuję bez tego. I ogólnie, skoro jest tam coś białego, to nie wydaje mi się, żeby była jakaś mocna, tak jak ona mówi, ale przekonamy się zaraz. Dodatkowo takie ciasteczko. Nie mogę dalej kamery niestety odsunąć, bo się chyba tu nie pomieszczę. Ale może zobaczycie? Takie ciasteczko tutaj mamy dodatkowo. Także teraz biorę się za próbowanie i testowanie tej typowo klasycznej kubańskiej kawy. No i pachnie pięknie, prezentuje się też pięknie, więc testujemy. Bardzo mocna, chyba wiem, dlaczego kazała pomieszać. Spróbujemy. Ona podając ją w ogóle nazwa tą kawę Bum Bum, więc nie wiem, czy coś to ma wspólnego. Mieszamy i próbujemy. Musiałam wyłączyć kamerę, bo bym chyba jeszcze z minutę kręciła takiego bezsensownego materiału. Dość długo się mieszało, więc chyba dość gęsta jest ta, nie wiem, czy śmietanka, czy mleko. Wymieszałam, będę próbowała. To jest takie słodziutkie mleko. No, to chyba było mleko skondensowane, dlatego jest takie słodkie, ale kawa jest pyszna. A że ja jestem kawoszem, to jest właśnie dla mnie. Jeżeli będziecie właśnie w Little Havanie, weźcie, przyjdźcie do tego miejsca i spróbujcie sobie tą kawę. Pycha.
Kawa w tym miejscu kosztowała 6 dolarów 11 centów. Nie wiem, czy to dobra cena. Dajcie znać w komentarzu, co uważacie na ten temat. Mi się wydaje, że chyba jest okej. Patrzcie, co tutaj jedzie przed nami, ale ucieka! Gonię go! Gonię! Gonię go! Ła! Czadersko, tu ma kamery w ogóle. Tak to fajnie wygląda. Ej, jedź! No jedzie. Kolejny robocik przed chwilą pokonywał tamtą trasę tak dość mocno. O, zawraca, chyba sobie pomylił drogę. Ogólnie teraz spacerujemy do downtown, czyli takiej dzielnicy biznesowej, ale bardzo fajnie, bo po drodze mamy publiczne, darmowe toalety i dodatkowo takie miejsca do napełnienia sobie wody. O ile, co ciekawe, ta woda jest dużo lepsza niż woda w Nowym Jorku, tam była mocno chlorowana, nie wiem, od czego to zależy. Tak samo na lotniskach też była bardzo mocno chlorowana. Tutaj wydaje mi się, że jest super, naprawdę, bo jest tak ciepło, że tak mi się wydaje. No, idziemy. Teraz znajdujemy się w Bayfront Park, parku, który powstał już w XIX wieku. Jest słynny szczególnie dlatego, że było to pierwsze takie miejsce zgromadzeń właśnie tutaj ludzi w Miami. I ogólnie bardzo dużo osób tutaj przychodzi, wypoczywa, odpoczywa, spaceruje z psami nad wodą, także można się też schronić trochę przed takim upałem, który leci nam prosto z nieba. Tam macie specjalny park z psami nawet. Tutaj takie widoki, widać całą wodę, stateczki pływające, ławeczki, tam fontanna, także naprawdę super. No i tutaj taki drobny plac dla dzieci, taka, nie wiem, taka w sumie fala, coś takiego. Widzę, że fotografują sobie tu, robią zdjęcia. A co to za dziwne ptaszysko, ale ma dziób. No taki cudak tutaj jest, ale się nie boli nawet. Standardowo, jak jesteśmy w Stanach, dobrze wejść sobie do McDonalda. I dzisiaj w naszym menu mamy hamburgera i cheeseburgera, także zaraz spróbuję, czy będzie to tak smakowało jak u nas w Polsce. Zacznę od hamburgera, ponieważ jest on bez sera, więc może być mniej smaczny, a potem dojem właśnie cheeseburgerem z seruchem. Wygląda jak u nas w Polsce, zobaczcie, szału nie ma, ale smakuje też jak u nas w Polsce. Spoko, po prostu jak hamburger.
Zwolniło się, więc przesiedliśmy się w wygodniejsze miejsce. Teraz cheeseburger. W ogóle tak, hamburger kosztuje $1,99 bodajże, a cheeseburger 2 chyba, 2,19, 2,38, coś takiego. Więc ogólnie w sumie jest to tanie jedzenie, więc właściwie nie dziwię się, że Amerykańcy tutaj jedzą, bo to są jedne z rzeczy, które faktycznie taniej możecie zjeść, będąc w Stanach Zjednoczonych. No dobra, no to próbujemy cheeseburgera teraz. To powinno być lepsze, bo z serem. No już widzę ten serek. Nie. Kanapeczka prezentuje się tak, ogóreczki są. Tutaj wszystko mamy dokładnie tak jak u nas w Polsce. Więc spróbujemy. Dokładnie też tak samo smakuje. Z tym, że ten ser jest troszeczkę inny. Bardziej taki serowy. Może mocniejszy w smaku. Ale spróbuję go samego. No, jest taki bardziej serowy, coś ala cheddar może? Lekko. Jeżeli chodzi o komunikację, to w Miami mamy coś takiego jak Metromover i jest to darmowa komunikacja właśnie tutaj po głównym centrum Miami. Także teraz sobie stestujemy tą darmową komunikację i przejdziemy na razie jeden przystanek, bo tyle potrzebujemy. A tutaj mamy Freedom Tower, czyli wieżę wolności, miejsce, w którym Kubańczycy docierali, gdy właśnie uciekali przed Fidelem Castro. Także to było ich takie pierwsze miejsce. To jedna też budowla taka pierwsza w Stanach i ogólnie była to też gazeta, sławna gazeta Miami. No a w tym momencie mieści się tutaj Muzeum Sztuki. Patrzcie, tu jest dość ciekawie, można kupić Ferrero Rocher na sztuki. No to spam, czyli klasyczna konserwa w Stanach Zjednoczonych, koszt $7. W drodze do najbardziej kolorowej dzielnicy Wynwood, czyli dzielnicy właśnie Miami, natrafiliśmy na taki ciekawy cmentarz. Jest on bardzo taki zupełnie inny w porównaniu do tego całego miasta. W drodze spacerując można się zatrzymać.
Dotarliśmy, jesteśmy w najbardziej street artowej dzielnicy Miami. Jest tu bardzo kolorowo, na pierwszy rzut oka, dopiero się zagłębiamy, ale już widać bardzo duże ilości graffiti i nawet też więcej osób, więc jest to już dzielnica dość mocno rozreklamowana. Podobno znana na całym świecie, także to jeden z takich obowiązkowych punktów właśnie podczas pobytu w Miami. Superbohaterowie, Einstein, Marilyn Monroe, także sporo tutaj tych dzieł sztuki. Takie amerykańskie piwo w takim, nie wiem, jakby to nazwać, sklepo restauracji, bo jest to taki ala sklep z rzeczami włoskimi i restauracja. To koszt 4 dolarów i kilku centów.
Delikatne takie.
Jesteśmy w kolejnej restauracji Coco Taco i tutaj podobno polecają takie tacosy, ale bardzo malutkie. W sumie taki tacos kosztuje 5 dolców, tak można przeliczyć, bo są w pakiecie i dostaje się je za 10 dolarów. Zobaczymy, czy są dobre. Testujemy.
I jak?
No dobre, ale nie wiem, czy bym kupiła drugie, bo wydaje się dość drogo, ale dobre są w sumie. Ale to chyba nie moje smaki tak do końca. Przy ludziach zwalniasz, co? Tak to jeszcze nie taki cwany, bo widziałam, jak zasuwasz. O, znowu zasuwa. Patrzcie, zasuwa. Jeżeli chodzi jeszcze o kwestię transportu publicznego, no to są tutaj autobusy i żeby wsiąść do takiego autobusu i go opłacić, to wsiadacie po prostu pierwszymi drzwiami, nie ma innej opcji. I tam musicie mieć odliczoną kwotę, to jest 2 dolary 25 centów. Wrzucacie to do skrzyneczki, no i pan was puszcza dalej, siadacie sobie po prostu gdzie chcecie. No i my teraz jedziemy takim autobusem. Nasza trasa to 44 przystanki, około 35 minut. Troszkę się to wydłuża w momencie, gdy osoby długo wkładają tą kasę, bo niekiedy, wiecie, zacina się, no także wtedy jest troszkę dłużej. No ale zobaczymy, jak pojedziemy. No już dwa przystanki, także bardzo szybko to leci, a 40 sekund nagrywam, więc wydaje się, że dość szybko.
Żeby zatrzymać autobus, wystarczy, że pociągniecie tą linkę. Teraz jej nie będę ciągła, żeby tutaj nie denerwować kierowcę i nie zatrzymywać autobusu, ale wystarczy, że ją pociągniecie właśnie.
No, tu jedziemy już na nocleg dzisiaj, także powoli kończymy ten dzień, więc ja już się z wami będę żegnać, także widzimy się już w kolejnym dniu w Miami.